Cześć ciekawscy! Lody są tak lubianym deserem, że ludzie już nie tylko latem, ale też zimą delektują się ich smakiem. Największymi miłośnikami tych mrożonych słodkości są Amerykanie, którzy zjadają około dwadzieścia trzy litry lodów rocznie, podczas gdy w Polsce są to zaledwie cztery litry. Najpopularniejsze smaki to czekolada i wanilia, ale producenci prześcigają się w wymyślaniu wielu innych i nietypowych odmian. Zatem w niektórych częściach świata można spróbować lodów smakujących jak grzyby w winie lub makaron z serem, ale także rybnych, czosnkowych, pomidorowych czy ogórkowych. Obecnie przy ich tworzeniu wykorzystuje się nawet ciekły azot, aby skrócić czas zamrażania i stworzyć jak najbardziej nietypowe smaki, ale zanim to wszystko stało się możliwe, trzeba było najpierw wymyślić lody i uwierzcie nam, że historia ich powstania jest niezwykłą opowieścią. W dzisiejszym odcinku posłuchacie o dziesięciu zdumiewających faktach z dziejach lodów i szalonych ciekawostkach na ich temat, ale zanim zaczniemy, będzie nam miło, gdy klikniecie subskrypcję, włączycie powiadomienia i dacie temu odcinkowi łapkę w górę. jeden. Historia lodów zaczęła się blisko dwusetnego roku przed naszą erą w Chinach, kiedy to tamtejsi arystokraci ze smakiem zajadali się mrożonymi syropami zrobionymi z owoców, ryżu, przypraw, a także mleka. Wielkim miłośnikiem takich deserów był cesarz Tang, który miał nawet służbę zatrudnioną tylko po to, by przygotowywać dla niego ówczesne lody. Chińczykom z tamtych czasów przypisuje się też wynalezienie systemu mrożenia, bez którego tworzenie schłodzonych potraw nie byłoby możliwe. Polegał on na budowaniu specjalnych studni, do których wrzucano śnieg i lód zebrany w górach. Do środka wsypywano też sól, gdyż dzięki niej zawartość studni dłużej utrzymywała się w stanie nierozpuszczonym, a tak w przygotowanej mieszance następnie umieszczano wspomniany wcześniej syrop w celu jego zmrożenia. dwa. W starożytnej Grecji raczono się tak zwanym śniegiem z Olimpu, czyli potrawą przygotowywaną z pokruszonego lodu z gór, soków owocowych, miodu i wina, co było ówczesną wersją słodkich lodów. Rzymianie urozmaicili tę mieszankę o cynamon, wodę różaną, migdały i daktyle, a ponoć sam cesarz Neron nie potrafił żyć bez tego przysmaku. Za jego panowania zwożono do Rzymu olbrzymie ilości śniegu z Apeninów, tak aby przy jego pomocy wykonywać ukochaną przez władcę lodową potrawę. Wiadomo również, że Aleksander Wielki jadał śnieg i lód doprawiony miodem i nektarem, a wzmianki historyczne wspominają też o królu Salomonie pijącym mrożone napoje. trzy. Arabowie wymyślili coś na kształt dzisiejszego sorbetu. Była to mieszanka zmrożonych przecierów owocowych z dodatkiem cukru, do którego dodawano również alkohol. Nazwano ją szarba, a przepis z Dalekiego Wschodu dotarł na tereny dzisiejszych Włoch po tym, jak wojska arabskie podbiły Sycylię. Do wykonywania szarby nadal był używany śnieg i lód sprowadzany z gór, a na zboczach Etny tworzono specjalne groty do jego przechowywania, które obecnie można zwiedzać. cztery. Mistrzowie kulinariów z Italii wciąż udoskonalali arabską recepturę, a pochodzący z tamtych terenów Bernardo Buontalenti jest uważany za wynalazcę współczesnych lodów. Jego popisowym daniem były mrożone desery stworzone z pokruszonego lodu, słodkiej śmietanki, utartych z cukrem żółtek i likieru. To on jako pierwszy połączył te składniki, dodając do smaku skórkę cytrynową i pomarańczową, a swój przysmak nazwał crema fiorentina. Po raz pierwszy delektowano się ich smakiem w tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Wyobraźcie sobie, że ten rodzaj lodów przetrwał do dziś i można nawet je spróbować w wielu włoskich restauracjach. pięć. Pierwsza lodziarnia powstała w Paryżu w tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym roku, a jej założycielem był Włoch Francesco Procopio dei Coletti.
Słynna Caffè Procope serwowała lody na bazie mleka i sycylijskich przysmaków, w tym pistacji, migdałów i cytryn, a także kawy i czekolady. Lokal odwiedzali tacy słynni goście jak Napoleon Bonaparte, Victor Hugo i Benjamin Franklin, a nawet teraz można tam spróbować lodowych przysmaków, gdyż działa nieprzerwanie od ponad trzystu lat. sześć. W Europie przez wiele lat od momentu wynalezienia lodów mogli ich próbować tylko nieliczni i najbogatsi ludzie. Natomiast w Ameryce szybko stały się przysmakiem narodowym. Przepis na lody dotarł do tamtej części świata wraz z osadnikami ze Starego Kontynentu. Pierwsi prezydenci Stanów Zjednoczonych wprost nie mogli żyć bez zamrożonego deseru. Thomas Jefferson miał nawet własny przepis na lody waniliowe, a George Washington był jednym z pierwszych ludzi produkujących lody na dużą skalę dzięki maszynie do ich produkcji skonstruowanej w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku. W Ameryce powstała również pierwsza w historii fabryka lodów. Została założona w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku w Pensylwanii przez Jacoba Fussella, a produkcja lodów na dużą skalę przed wynalezieniem lodówek wiązała się z koniecznością sprowadzania lodu z najzimniejszych rejonów. W tamtym czasie w samych tylko Stanach Zjednoczonych wycięto z zamrożonych jezior miliony ton tego surowca. siedem. Pierwsza maszyna chłodnicza pojawiła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku i był to prawdziwie przełomowy moment w dziejach lodów. Jej pomysłodawcą był niemiecki fizyk Carl von Linde, a wynalazek zapoczątkował masową produkcję lodowych przysmaków na całym świecie. A wy swoją drogą możecie też zobaczyć jeden z naszych wcześniejszych odcinków o innych przełomowych odkryciach, które dosłownie zmieniły bieg historii. Link do niego wyświetla się właśnie na ekranie. osiem. Lody początkowo były serwowane w szklanych naczyniach lub na talerzykach, a dopiero w tysiąc dziewięćset czwartym roku zaczęły być podawane w chrupiącym rożku. Ich wynalazcą był niejaki Italo Marchioni, właściciel lodziarni, który miał dość wciąż rozbitych i ginących pucharków do serwowania deseru. Zaczął więc eksperymentować ze skręcaniem ciepłych gofrów w kształt stożka i w tysiąc dziewięćset drugim roku opatentował pierwszą na świecie maszynę do wykonywania rożków do lodów. Swój wynalazek zaprezentował podczas wystawy światowej w Saint Louis i od tamtego czasu ludzie mogli lizać lody z chrupiącego wafelka. dziewięć. Lody na patyku powstały przez zupełny przypadek. W tysiąc dziewięćset piątym roku w San Francisco, gdy zima była szczególnie mroźna, jedenastoletni Frank Epperson zostawił na noc na dworze owocowy napój z zanurzonym w środku drewnianym mieszadełkiem. Przypomniał sobie o nim dopiero rano, a gdy odnalazł zamrożoną ciecz i pociągnął za wystający patyczek, w jego głowie narodził się pomysł, który wcielił w życie dopiero jako dorosły mężczyzna. Dokładnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku wprowadził na rynek markę lodów na patyku, opatentował je, a gdy zyskały ogromną popularność, za duże pieniądze sprzedał prawa do marki jednej z nowojorskich firm. dziesięć. Obecnie można zjeść lody w najróżniejszych smakach, od czosnkowych po buraczane, a producenci ścigają się, żeby wymyślić coś jeszcze bardziej oryginalnego. Dzięki temu powstały między innymi lody, które zmieniają kolor w momencie, gdy zaczynają się topić, lub lody fluorescencyjne robione przy użyciu białka z morskich meduz.
Kupując te ostatnie trzeba się jednak przygotować na spory wydatek, gdyż to białko nie należy do tanich, a to skutkuje ceną gałki na poziomie ponad dwustu dolarów. To jednak nie są najdroższe lody na świecie, bowiem takie serwuje jedna z nowojorskich restauracji. Tam cena pucharka lodów dochodzi do tysiąca dolarów, a wszystko przez to, że do ich zrobienia jest wykorzystywana wanilia z Madagaskaru, trufle, kawior czy owoce kandyzowane wprost z Paryża. Całość jest na dodatek udekorowana listkami dwudziestoczterokaratowego i jadalnego złota, a deser trzeba zamawiać na dwa dni przed planowaną wizytą. Powiedzcie ciekawscy, co myślicie o wydawaniu setek dolarów na najdroższe lody? Jakie są wasze ulubione smaki tego deseru? A jaki jest najdziwniejszy smak, jaki jedliście w swoim życiu? Napiszcie koniecznie w komentarzach i nie zapomnijcie o subie oraz łapce w górę, jak i o tym, żeby zajrzeć na nasz kanał jutro o osiemnastej, gdy pojawi się kolejny epizod z efektem wow. Do usłyszenia, cześć!